Kto wygra ten pojedynek? Hub Drive czy MID Drive? Ty! To Ty wygrasz ten pojedynek, dlatego że technologia pozwala nam dobrać napęd elektryczny pod nasze wymogi. A ja dzisiaj przedstawię Wam wady i zalety obu tych napędów, po to, żebyście mogli łatwiej podjąć decyzję, który pasuje do Was najbardziej. Witam Was serdecznie na kanale Taba na rowerze, największym w Polsce kanale o rowerach elektrycznych. Ja nazywam się Radosław Panas, znany również jako Taba, i dzisiaj pomogę Wam podjąć decyzję, który napęd pasuje do Was bardziej, czy MID Drive, czy HUB Drive. Nie wiesz, jaki e-bike pasuje do Ciebie najbardziej? Odwiedź portal Rebel Electric i skorzystaj z funkcji Dopasuj e-bike. System dobierze rodzaj pojazdu, napędu oraz określi moc odpowiednią do Twoich potrzeb. Żeby nie przedłużać, zaczniemy od krótkiej charakterystyki obu napędów, potem przejdziemy do plusów i minusów silników hub, a następnie plusów i minusów silników MID Drive. Na samym końcu jakieś takie podsumowanie, także zaczynamy. Co to jest HUB Drive? Jest to silnik montowany zamiast piasty w kole i najczęściej jest to w tylnym kole, chociaż występują oczywiście też silniki HUB Drive w przednim kole. Dzielimy je na silniki z i bez przekładni. Te bez przekładni nazywamy Direct Drive. Te silniki generują siłę bezpośrednio na koło. Nasze pedałowanie odciąża pracę silnika, więc to jest bardziej tak, że to my wspomagamy silnik, niż silnik wspomaga nas. Zastosowanie silników HUB Drive. Ten silnik jest najczęściej wybieraną opcją przez osoby konwertujące swoje rowery. Na rynku jest dostępna bardzo duża różnorodność tych silników, więc łatwo można go dobrać do naszych potrzeb. Silniki Direct Drive świetnie spisują się na długich prostych, lubią osiągać duże prędkości maksymalne, no i są bardzo podatne na tuning. Z kolei silniki przekładniowe chętnie ruszają z miejsca, lubią pokonywać stromizny, no ale są troszeczkę bardziej skomplikowane w budowie i wydają dźwięk. Według mnie silniki typu HUB Drive są świetne dla osób, które szukają połączenia roweru i skutera. Co to jest silnik MID Drive? Jest to silnik montowany przy korbie rowerowej i generuje swoją siłę poprzez łańcuch na tylne koło. Są to dosyć zaawansowane silniki. Wewnątrz takiej jednostki mamy zazwyczaj zestaw różnego rodzaju zębatek, czujników oraz elektronikę. Natomiast trzeba pamiętać, że silniki MID Drive, ich głównym zadaniem jest oddanie tego uczucia rowerowego. To my razem z tym silnikiem mocniej ciągniemy łańcuch, dzięki temu tylne przerzutki działają troszeczkę jak skrzynia biegów.
Zastosowanie silników MID Drive. Silniki MID Drive to przyszłość legalnych rowerów fabrycznych. Dlatego są najczęściej stosowane w markowych e-bike'ach. Rowery z napędem MID uwielbiają góry, wspinaczkę, ruszanie z miejsca. Ten napęd jest do tego stworzony. Myślę, że napęd MID Drive jest doskonały dla osób, które właśnie szukają tego takiego uczucia rowerowego, żeby to był rower elektryczny, ale on nie przypomina tak bardzo skutera. Raczej tutaj myślimy o wspomaganiu, niżeli jeździe na samym silniku. Mamy za sobą charakterystykę obu napędów. Przejdźmy więc do plusów silników HUB Drive. Pierwszym plusem jest fakt, że są produkowane na bardzo dużą skalę. Co prawda w Chinach, no ale jak większość elektroniki dzisiaj. Więc mamy do dyspozycji dużą rozpiętość mocy, rozmiarów, wagi, przeznaczenia i to jest super. Silnik HUB Drive jest dobry dla początkującego konstruktora. Oczywiście trzeba troszeczkę pokombinować, żeby włożyć ten silnik i go tam dostroić hamulec i tak dalej. Natomiast jest to według mnie najłatwiejsza droga do zmiany zwykłego roweru w rower elektryczny. Silniki typu HUB Drive bardzo chętnie przyspieszają i utrzymują prędkość, gdy już są rozkręcone. Więc są doskonałe na długie proste i osiąganie dużych prędkości maksymalnych. Mowa tutaj o silnikach Direct Drive, tych bez przekładni. Bo jeśli mówimy o silnikach z przekładnią, no to te silniki z kolei lubią ruszać z miejsca i lubią wspinać się pod stromizny. Niestety nie tak dobrze jak MID Drive, ale do tego przejdziemy za chwilę.
Silniki Direct Drive są niemal zupełnie bezgłośne. Zresztą sami posłuchajcie. Silniki przekładniowe są nieco głośniejsze. Powiedzmy sobie, że równie głośne co midy, ale cały czas są bardzo ciche, naprawdę.
Z racji, że siła z tego silnika jest bezpośrednio przekładana na tylne koło, to odczucie z jazdy jest na pewno inne, jest bardzo przyjemne, jest czymś takim, czego nie doświadczycie przy silnikach MID Drive. Silniki HUB Drive nie nadwyrężają naszego napędu w rowerze, czyli łańcucha, zębatek, dlatego że są niezależne od tego napędu, a my podczas pedałowania naprawdę fajnie możemy się zgrać z tym napędem i uwierzcie mi, że jak mocno naciśniecie na pedały, to poczujecie naprawdę dużą radość. Bo sumujemy tą siłę z silnika razem nasza noga. Naprawdę to jest moje ulubione uczucie w silnikach HUB Drive. Więc jeśli chcecie zbudować szybki pojazd, taki wiecie, na prędkość maksymalną, waszym wyborem będzie HUB Drive. Tutaj mamy z kolei taki plus i minus zarazem, tak? To zależnie od tego, czego oczekujecie, bo rower z silnikiem HUB Drive bardziej przypomina skuter, tak? Skłania się bardziej w stronę skutera. Nie każdy może to lubić, dlatego zwróćcie uwagę na to, czego poszukujecie w rowerze elektrycznym.
Silniki typu hub to nie same plusy, mają swoje minusy i teraz przejdźmy do minusów. Największym minusem jest chyba rozłożenie masy. Silnik HUB Drive jest ciężki, umieszczony jest z tyłu, przez co cała masa jest praktycznie w środku tylnego koła. To pociąga szereg innych problemów technicznych. Mamy wysoką masę nieresorowaną, nawet jeśli macie amortyzowaną ramę. Silnik typu hub w tylnym kole, no to on na nierównościach będzie podskakiwał. O masie nieresorowanej jeszcze zrobimy oddzielny odcinek, bo to jest bardzo szerokie zagadnienie i nie jestem w stanie tutaj szybko tego przedstawić. Silniki typu HUB Drive, myślimy tutaj szczególnie o tych Direct Drive, mają problem z ruszeniem z miejsca. Dla nich jest to duży wydatek energetyczny, nie lubią właśnie rozpędzać się z miejsca, przez co właśnie takie hamowanie, przyspieszanie, hamowanie, przyspieszanie albo wjeżdżanie pod górki sprawi, że będzie szybko się grzał. Dodatkowo pamiętajmy o tym, że luzują się nyple, potrafią pękać szprychy, serwisy rowerowe boją się silników typu HUB Drive. Boją się je zdjąć, napinać szprychy, zaplatać, no więc to rodzi pewien problem. Kolejną wadą jest utrudniony montaż takiego silnika w rowerze, który ma z tyłu sztywną oś, czyli taką oś przelotową. Można to zrobić, można kombinować, tak? Można coś podciąć, podszlifować, wyciąć, żeby go tam włożyć, zmienić haki, ale po prostu jest to problem. Szerokość montażowa silnika typu HUB Drive jest większa niż dropout widelca w rowerze. Przez to ten widelec trzeba rozgiąć. Im większy silnik, tym bardziej będziemy go rozginać. Oryginalna szerokość montażowa to jest około 135 mm, a w przypadku silników HUB Drive trzeba wiedzieć, że to będzie 140, 145 mm, więc mamy tą szerokość większą jakieś 5, 10, nawet 15 mm. No i nie każda rama to lubi, szczególnie nie lubią tego ramy karbonowe, więc miejcie to na względzie. Przez to, że mamy ciężki silnik w środku koła, jest większe prawdopodobieństwo, że złapiemy flaka, przebijemy dętkę. Łączy się z tym jeszcze jedna nieprzyjemna rzecz, no bo wiecie, oś koła z silnikiem musi być zamontowana tak nieruchomo, ona musi być bardzo mocno przytwierdzona do roweru, więc nie ma tutaj jakiejś takiej szybko złączki, żeby je wyjąć. Ok, mamy za sobą minusy silników HUB Drive. Przejdźmy do silników MID i zacznijmy od plusów. Pierwszym i największym plusem silników MID Drive jest ich środek ciężkości, to znaczy wypada on po środku pojazdu. To sprawia, że mają świetne właściwości w terenie, mają niską masę nieresorowaną w obu kołach, więc lubią konary, lubią wspinaczkę, lubią góry, są do tego stworzone. Mają bardzo dobry start z miejsca, Właśnie dzięki temu, że możemy wykorzystać tylne zębatki jako skrzynię biegów, wrzucamy sobie największy blat z tyłu i możemy podjechać pod praktycznie każdą stromiznę. Silniki typu MID Drive mają zazwyczaj wbudowany kontroler do środka silnika, więc są to bardzo kompaktowe rozwiązania i poza silnikiem trzeba zamontować tylko wyświetlacz i baterię. Jeśli mamy silnik typu MID Drive z czujnikiem nacisku na pedały, no to oddaje on bardzo naturalne uczucie, potrafi nawet oszukać nasz mózg, że to z naszej nogi idzie taka siła. No i to jest bardzo przyjemne. Dodatkowo oczywiście motywuje to do pedałowania, dlatego że, no pomyślcie, mocno pedałuję, to silnik daje jeszcze więcej mocy od siebie, więc czujesz się jak superbohater. No po prostu chcesz pedałować. Napędy typu MID Drive są zazwyczaj lżejszym rozwiązaniem niż silniki HUB Drive, co znowu sprawia, że rower jest bardziej rowerowy i to już jest taki, tutaj trzeba powiedzieć, że to jest taki trochę plus, trochę minus, zależy właśnie od tego, czego potrzebujecie, bo no ten rower w żadnym stopniu nie przypomina skutera, jazda na nim jest bardziej rowerowa. Jak masz rower fabryczny, elektryczny, nie posiada on manetki, więc zmusza cię do pedałowania. Nie ma, że sobie będziesz siedział i tylko pomykał na manetce. Natomiast gdy zamontujesz jakiś zestaw, taki silnik dokładany do roweru, konwersję, to tam są już manetki. Kolejnym plusem, minusem jest tutaj korzystanie właśnie z tych przerzutek, bo z jednej strony fajnie mieć skrzynię biegów, tak? Czyli po prostu dopasowujemy, na którym biegu chcemy mieć moc i wybieramy pomiędzy momentem obrotowym a prędkością maksymalną, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że musimy przestawać dodawać gazu, kiedy zmieniamy bieg z tyłu, żeby nie uszkodzić napędu rowerowego. Bardziej zaawansowane napędy MID Drive przestają dodawać gazu w momencie, kiedy zmieniamy bieg, no ale to też nie jest takie super fajne i płynne rozwiązanie, bo to sprawia, że właśnie ten napęd jest taki przerywany. W przypadku na przykład silnika HUB nie występuje to i nie mamy tego przerywania. Cały czas on dodaje gazu, a my możemy zmieniać biegi. Dlatego to jest taki plus minus tych napędów MID Drive. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy do minusów mid drive'ów. Jak myślimy o mid drive'ie w fabrycznym rowerze elektrycznym, to pierwszym minusem jest cena. Fabryczne rowery elektryczne są jeszcze drogie. Jeśli chcemy z kolei skonwertować rower na elektryczny, to te ceny są w miarę porównywalne. Może faktycznie mid drive będą troszeczkę droższe, ale nie jest to znacząca różnica. Jeśli chodzi o minusy, mówi się o pękających łańcuchach. Mi osobiście jeszcze się nigdy nie zdarzyło, żeby podczas testów jakiegoś mida pękł nam łańcuch.
Słyszałem o takich przypadkach, ale rozwiązanie jest proste. Wystarczy zastosować łańcuch przeznaczony do rowerów elektrycznych. Wtedy ta szansa na to, że ten łańcuch pęknie, jest mniejsza, ale to też jest zależne od tego, jak korzystamy z przerzutek. Bo jeśli ktoś chce podjechać pod stromą górę, a używa za małej zębatki z tyłu, no to większe siły działają na łańcuch, no i jest szansa, że on pęknie. Tutaj też wchodzi w grę właśnie szybsze zużycie zębatek z tyłu, samego łańcucha, no ale no trzeba to wliczyć w koszty eksploatacji takiego napędu. Dużym minusem przy zestawach do konwersji na mid drive'a jest fakt, że musimy zrezygnować z naszej korby. Często te zestawy mid drive są na kwadrat, a ja osobiście uważam, że korby na kwadrat to jest troszeczkę przeżytek. Wolę korby na wieloklin, one są sztywniejsze, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że nabiorą luzy. Napędy typu mid drive wydają dźwięk. Wydają dźwięk podobny do takiej pracującej wkrętarki. Nie jest to bardzo nieprzyjemny dźwięk. Na obronę powiem, że silniki hub drive z przekładnią też wydają dźwięk. No ale ten hub drive z przekładnią jest cichszy niż mid drive, ale aktualnie współczesne mid drive'y też już nie są aż tak głośne. To, co możecie usłyszeć na filmach, brzmi na pewno dużo gorzej niż w rzeczywistości, więc nie powinien to być jakiś taki główny argument, dlaczego nie weźmiecie mida. Konwersja zwykłego roweru na rower elektryczny przy pomocy napędu mid drive no jest troszeczkę wyzwaniem technicznym, moi drodzy, żeby zamontować go dobrze, żeby on siedział sztywno, żeby, wiecie, było to wszystko zgodne z książką. Trzeba się trochę namęczyć. Dodatkowo w grę wchodzi problem z linią łańcucha. Najczęściej ten silnik odsuwa nam łańcuch troszeczkę od ramy, co sprawia, że korzystanie z największej zębatki w tylnym kole no jest trochę problematyczne. Linia jest mocno przekoszona, ten łańcuch pracuje pod kątem i nie jest to dla niego dobre. Ponadto dokładane napędy mid drive bardzo często są pod ramą, więc mimo że są to napędy przeznaczone do wspinaczki górskiej, do jazdy w terenie, no to zmniejsza się prześwit i łatwo zahaczyć o mocne, duże konary, kamienie.
O! Dobił! Dobił go!
I wiecie, jest to problem, ale tylko i wyłącznie dla tych hardkorowych użytkowników, którzy wyciskają siódme poty z roweru. Na sam koniec trzeba powiedzieć coś o serwisowaniu takich mid-drive'ów. No trzeba im poświęcić więcej uwagi. W środku mamy przekładnie, zębatki, sprzęgło, sam kontroler jest w środku i trzeba od czasu do czasu rozebrać go, wyczyścić, wymienić smar, może nawet wymienić łożyska albo zębatki.
Zależnie od tego, jak eksploatujemy. Jeśli jeździmy ostro, trzeba będzie częściej tam na pewno zaglądać. Natomiast jeśli macie fabrycznego mid drive'a w fabrycznym rowerze, no to tam serwis jest dosyć trudny. Szczególnie, że postęp technologiczny jest bardzo szybki. Co rok, co dwa widzimy nowe silniki, nowe komponenty. No i ciężko znaleźć na przykład jakieś zamienniki do silników sprzed 3, 5, 6 lat. Dlatego serwisy właśnie niechętnie podejmują się naprawy takiego czegoś. Moi drodzy, jaka jest Wasza decyzja? Co wybierzecie? Hub drive'y czy mid drive'y? Co byście nie wybrali, to Wy jesteście już wygrani, bo rower elektryczny to jest taka zajawka, która złapała mnie ponad 4 lata temu. Trzyma mnie równie mocno co na początku. Wygląda na to, że nieprędko się to zmieni. Na koniec odcinka tak szybko, szybko Wam pokażę, co się dzieje tutaj w koło. Przepraszam Was za bałagan, nie? Bo jestem w trakcie kompletowania części, ale tutaj już jest rozebrany pojazd do kolejnego odcinka elektrycznej kuźni. Powiem Wam, że to będzie fajny, fajny projekt. Mam już większość części. Tu jest silnik HUB Drive z przekładnią zapleciony w koło 24. Będzie właśnie w tym rowerze. Mam też tutaj do tego roweru nowe tarcze, nowe hamulce, są ogniwa, części z Nexuna do elektryfikacji. No i jest, powiem Wam, że jest trochę zabawy. No zobaczcie, nawet mam tutaj nowego Amora, który właśnie zagości w tym rowerze. No, projekt zapowiada się bardzo fajnie, będzie mieć skrzynkę. Cały proces oczywiście będzie dla Was nagrywany. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja znowu się tutaj rozgadałem. Ten film jest i tak już dużo dłuższy niż zakładałem na samym początku, ale jeszcze na koniec zaproszę Was do zaglądania do opisów pod filmami. Często umieszczam tam ciekawe linki, jakieś kody rabatowe, zniżki do różnych sklepów, więc zachęcam Was do czytania opisów pod filmami. No i oczywiście weźcie udział w sekcji komentarze. Ja bardzo lubię je czytać. Staram się odpisywać na bieżąco. To myślę, że to jest najlepsza droga, żebyśmy mogli wejść w jakąś interakcję. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdecznie za uwagę. No i jak zwykle, trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.